Wsparcie uchodźców Ukrainy to aktualnie jeden z naszych podstawowych celów, mówią przedstawiciele Rotary Club Częstochowa, którzy tym razem przybyli pod siedzibę Polskiego Czerwonego Krzyża w naszym mieście, by przekazać tak potrzebną żywność, na jaką czekają ludzie, którzy wskutek wojny musieli opuścić swoje domy.
Wiemy o tym, że w Częstochowie znajduje się około dziesięć tysięcy uchodźców, w tym tysiąc czterysta małych dzieciaków, dlatego mając to na uwadze, chcielibyśmy za pośrednictwem Czerwonego Krzyża przekazać im produkty spożywcze i produkty czysto-, czystości. Uważamy, że przed świętami taka po-, pomoc jest naprawdę bardzo potrzebna.
Dary, które trafiły do P C K przy ulicy Waszyngtona, cieszą niezmiernie szefową częstochowskiego oddziału, bowiem do siedziby Polskiego Czerwonego Krzyża stale zgłaszają się uchodźcy z Ukrainy. Tym bardziej wsparcie Rotary Club Częstochowa jest im potrzebne.
Tak, u nas niemalże od pierwszego dnia wojny ta pomoc trwa. Była część pomocy wysyłana bezpośrednio na Ukrainę, część po prostu wydajemy tutaj i niezmiennie, to znaczy nie codziennie, ale dla, Ukrai- dla ludzi z Ukrainy wydajemy w każdy czwartek. I to już przez tyle miesięcy można policzyć, ile to było czwartków, ile ton wydanej żywności, odzieży, środków czystości. Także naprawdę ta pomoc z naszego rejonowego oddziału jest bardzo, bardzo duża. No, mamy wsparcie oczywiście, sami byśmy nie dali rady, nie jesteśmy tak bogaci, żeby, żeby sami zabezpieczyć w produkty spożywcze, w chemiczne na każdy czwartek magazyn.
Jednocześnie prezydent Rotary Club Częstochowa deklaruje: będziemy pomagać dotąd, dopóki wsparcie Ukrainie i uchodźcom będzie potrzebne, choć chcielibyśmy jak wszyscy, aby ta brutalna wojna zakończyła się jak najszybciej.
Cały czas jesteśmy w kontakcie z Ukraińcami, jak również z naszymi kolegami z innych klubów, klubów Rotary, czy to ze Stanów Zjednoczonych, czy Niemiec, i cały czas oni przeznaczają środki, które my dys-, rozdysponowujemy na Ukrainę w ramach pomocy. Zarówno kupujemy narzędzia medyczne, ubrania, żywność i wszystkie inne elementy, które są potrzebne, potrzebne tam właśnie na Ukrainie, gdzie toczy się wojna.
Przekazana pomoc była współfinansowana przez Rotary Club Pforzheim i Rotary Club Częstochowa.